Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Małe domki to niekoniecznie mały kłopot. Jeżeli chcemy taki domek ogrzewać, mamy wiele możliwości. Tutaj inwestor e, chciał mieć podłogowe ogrzewanie, jako te najbardziej komfortowe i na parterze tak jest, ale co na piętrze? Zainstalowaliśmy małą pompę ciepła powietrze, woda Toshiba Estia cztery kilowatogodziny i pozostał problem, co zrobić z ogrzewaniem góry.
Nie. Nic tu nie będzie.
Na dole widać już, jak podłogówka rusza, to, to jest już e, któryś dzień działania, ale zrobiliśmy, zmieniliśmy przepływy, więc e, trochę wyraźnie widać te pętle. A na górze właśnie klimakonwektory od firmy Cooper and Hunter. Mojej, mam sentyment do tej firmy, pierwszy klimatyzator do grzania, jaki zainstalowałem u siebie w domu, to był Cooperek Arctic. Mają też znajomi te klimatyzatory, więc, więc mam do nich sentyment. A to są klimakonwektory właśnie z firmy Cooper and Hunter. Bardzo fajne jednostki i naszym założeniem było to, żeby parametr, jaki idzie na podłogówkę, był wystarczający do ogrzania tych pomieszczeń, w których znajdują się te dwa klimakonwektory, po jednym w każdym, i udało nam się to osiągnąć. Te klimakonwektory są o mocy cztery i dwa kilowata, czyli są znacznie większe niż potrzeba, dlatego możemy zasilać je niskim parametrem i to nam się udało. Udało się, po kilku dniach pracy już widać, że one pracują zawsze na najniższych obrotach, załączają się i wyłączają wentylatory na niskim obrotach, więc także ten szmer, szelest, jaki słychać od klimakonwektora, jest bardzo fajny, przyjemny.
Przepływ
I tutaj te klimakonwektory oczywiście mówimy w, w aspekcie ogrzewania, ale co jest bardzo istotne, to jest poddasze użytkowe ocieplone wełną i tutaj w lato będzie bardzo gorąco.
minus dwa.
I my podłączyliśmy te klimakonwektory do pompy ciepła Toshiba Estia, która ma funkcję chłodzenia. Czyli teraz ogrzewamy, teraz jest, one spełniają funkcję grzewczą, ale w lato będą chłodziły. I mają oczywiście odprowadzenie skroplin, mają izolowane rury z czynnikiem chłodniczym, cieplnym. To jest zwykła woda, to, bo to klimakonwektor to nie jest klimatyzator. Jego, para, jego medium, które przenosi energię, to jest woda, więc są izolowane, aby nie było skroplin w, w ścianach kauczukiem.
Jeden jest ustawione, a jest czasami dwadzieścia jeden i trzy, a czasami jest i
No i mamy, i mamy sprawę jakby rozwiązaną na lato, czyli w dzień mamy, w zimę mamy grzanie, przez osiem miesięcy mamy grzanie, natomiast latem mamy chłodzenie z tego samego urządzenia, z tej samej pompy
No tu jest dwadzieścia jeden.
Mhm.
ciepła.
No, a tu dwadzieścia jeden i cztery. No, no mówię, to, to są takie różnice temperatury, że to taki zwykły to nawet nie zobaczy na skali, nie?
Wartym przemyślenia jest pomysł, żeby zamiast wielkopowierzchniowych grzejników konwencjonalnych, czyli na przykład burmowskich C trzydzieści trzy o rozwiniętej powierzchni grzewczej, powiesić klimakonwektory. Na pewno w Stanach, w Amery-, w Kanadzie jest to bardzo popularne, sposób ogrzewania i chłodzenia, a u nas można to przemyśleć. Dziękuję. Cooper and Hunter spotkał się z Toshibą, Estią w Nowato, sprawdzone, polecone. Zapraszamy na nasze następne realizacje oraz do poradnika, który już wkrótce się ukaże na temat Toshiby i Zubadana. Pozdrawiam.